I witam, witam gorąco w kolejnym odcinku na weekend, tym razem Kryptomigawka. Postaramy się w dziesięć piętnaście minut, już bez stabli, bez tych wszystkich dodatkowych treści, które mamy co dzień. Zaczniemy od mięsa, zaraz przejdziemy na Twittera, tylko sprawdźmy sobie, jak sobie radził B T C w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. A więc Bitcoin siedemnaście tysięcy sto czterdzieści jeden przecinek pięć procent w dół. Projekty, które sobie najlepiej poradziły, to jest O K C dziesięć procent, E O S trzy przecinek dziewięć, Chain trzy przecinek dwa. Projekty, które sobie nie poradziły, to jest Radix minus trzynaście przecinek trzy, G M X minus cztery przecinek jeden i CurveDAO minus trzy i pół procent. Od razu do Twittera. Elon Musk uważa, że jeśli Fed ponownie podniesie stopy procentowe w przyszłym tygodniu, recesja znacznie się wzmocni. Chodzi tutaj o jakiekolwiek podnoszenie. Nie tak jak niektórzy tutaj tłumaczą, że było do tej pory siedemdziesiąt pięć, teraz jest pięćdziesiąt i to będzie na pewno pozytywne dla tego rynku. Elon Musk uważa zupełnie inaczej. Obojętnie jakie podwyższenie kolejne, będzie to na pewno wzmocnienie recesji, które nadejdzie. I wiemy, że tym razem oczekuje się bardziej, że to będzie pięćdziesiąt punktów bazowych, a nie tak jak miesiąc wcześniej siedemdziesiąt pięć. Pamiętamy, że przy bańce dotcomów, i o tym powtarzałem już nieraz, sześć procent wystarczyło, żeby po prostu załatwić bańkę dotcomów, tak? W tamtym okresie. Teraz jesteśmy na czterech chyba, ponad czterech procentach i na razie nie zwalniają. Jeżeli przejdziemy sobie do Bank of America, co oni tutaj twierdzą? Według agencji Reuters Bank of America uważa, że gospodarka U S A wejdzie w recesję mniej więcej w połowie przyszłego roku. Także jeszcze nam troszeczkę, ich zdaniem, jeżeli byśmy mieli się słuchać, brakuje pół roku. Czyli w połowie przyszłego roku gdzieś powinniśmy być tutaj, a wtedy też możemy mieć te najniższe rejony, jeżeli chodzi o główne rynki, no i pewnie za tym również podąży krypto. Chyba że coś się wydarzy ogromnego w świecie krypto, co będzie szło w przeciwnym kierunku. Wu Blockchain podaje bardzo ciekawe statystyki, bo wiemy, że gdzieś tam przy kolejnym upgrade'cie na Ethereum będzie prawdopodobnie odblokowany stake, tak, dla wszystkich i tutaj pytanie pojawia się, za ile ludzie w tamtym czasie obstawiali, czyli ile kosztowało Ethereum i jaka jest koncentracja tego. Wśród piętnaście przecinek sześć milionów Ethereum postawionych w kontrakcie Ethereum dwa zero koszt pomiędzy pięćset a sześćset dolarów jest jednym z najbardziej skoncentrowanych zakresów. To jest jeden i pół miliona Ethereum. W tej cenie zostało postawionych.
Większość przedziału kosztów koncentruje się w przedziale tysiąc do trzech tysięcy. Jest to cztery przecinek osiem miliona Ethereum. Mamy też tysiąc do dwóch tysięcy, cztery przecinek siedem milionów Ethereum mieści się w tym przedziale. Więc tutaj największa koncentracja była gdzieś tutaj na początku, oczywiście to jest tylko jeden przecinek cztery miliona, ale pomiędzy range'em tysiąc a trzy tysiące mamy cztery przecinek osiem miliona Ethereum. Szkoda, że to nie jest dokładne. Co tysiąc nie znamy, żeby tutaj podpowiedzieć, bo wtedy zależy od ceny Ethereum. Ci, którzy powiedzmy postawiali za dwa tysiące, może będą zmuszeni poczekać, a ci, którzy postawili za pięćset, może będą wypłacać z dwustuprocentową. Na przykład, jeżeli Ethereum miałby kosztować wtedy tysiąc czterysta, to z dwustuprocentowym zwrotem z inwestycji. Największy posiadacz Chiliz po cichu przeniósł tutaj dwadzieścia milionów Chiliz na różne adresy, a następnie złożył depozyty na Binance i O K X-ie przez ostatnie trzy dni. Cena tokena Chiliz spadła w tym czasie o dwanaście procent, więc pytanie, czy ktoś już wie, że gramy na Chilizie ostatnio tylko i wyłącznie na Mistrzostwa Świata, tak? Po prostu trwają Mistrzostwa Świata, jeszcze tutaj była gra pod to, że będą różne tokeny Chiliz związane z Mistrzostwami Świata. No i teraz ktoś gruby już od trzech dni zaczyna tam wypłacać ilości. Przesyła je oczywiście duże ilości na giełdy. Więc ci, którzy mają Chiliz, może będą podążać jako narybek za tym wielkim graczem. Sprawdźmy sobie teraz, jak wygląda Chiliz. W tym momencie od trzydziestu dni gdzieś tam się zaczęły te Mistrzostwa Świata. Mieliśmy szczyt ceny osiemnastego listopada, a widzimy, że teraz praktycznie spadamy. czternaście dni, minus piętnaście przecinek siedem, trzydzieści, minus trzydzieści procent, a rok nadal minus pięćdziesiąt cztery procent. Wu Blockchain podaje nam jeszcze jedną predykcję. Były szef strategii w Binance powiedział, że pod koniec przyszłego roku albo na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego może dojść do kolejnego rekordu wszechczasów. Najbardziej udane inwestycje mają miejsce w kryptozimie. Zgłoszono forecast, więc tutaj on uważa, że to będzie na cztery pięć miesięcy przed halvingiem. Wtedy będziemy mieć szczyt. No, warto posłuchać osób, które pewnie coś tutaj mają w tym do powiedzenia. A jest to na pewno head strategii, czyli były szef do strategii w Binance. Bybit. Czy kończy się pomału Eldorado? O tym mówiłem już chyba rok temu, półtora, kiedy ludzie się przenieśli z Binance do Bybit, a bardziej już byli na Bybit, bo tam jeszcze byli zbyt mali, żeby byli gdzieś chronieni przez regulatora, bardziej doskwierała im obecność. W tym momencie Bybit ogłosił, że od piętnastego grudnia transakcje fiducjarne i zakupy N F T będą wymagały K Y C. Dzienny limit wypłat bez K Y C zostaje zmieniony z dwóch B T C na dwadzieścia tysięcy dolarów w tym momencie. Więc już nie przy dwóch B T C byłoby to trzydzieści cztery, można powiedzieć prawie trzydzieści cztery tysiące, teraz zmienili to na dwadzieścia. Bybit nie polegał na żadnym K Y C, aby przejąć rynek. BitMEX na początku, a następnie zaczął wzmacniać również, też nie miał K Y C. Potem, gdy był już duży, większy, niestety K Y C zaczęło być używane na BitMEXie. I dużo osób z BitMEXa przeniosło się właśnie, nie wiem czy pamiętacie, na Bybit. I teraz jeżeli Bybit staje się dużo większy, też to samo się dzieje. To tak jakbyśmy posłuchali jeszcze raz cytatu Satoshiego w przypadku Bitcoina, że mamy czas na zrobienie czegoś dobrego albo zrobienie czegoś, zanim te regulacje do, zaczną nam doskwierać. To mówił przy Bitcoinie. Tutaj mamy bardzo podobny przykład tego, jak regulacje dają mniejszym jeszcze przewagę, a potem to się zmniejsza z tym, kiedy na przykład Bybit staje się zbyt duży, by tych K Y C nie wprowadzić. Ciekawi mnie, gdzie teraz użytkownicy z Bybit przejdą na inną giełdę. Może są takie giełdy, które jeszcze nie mają K Y C w tym momencie. Widzimy, że N F T też tutaj jest wzięte pod uwagę. Także N F T ostatnio bardzo mocno regulują nie tylko tutaj w Europie, ale Chiny, jak i po prostu inne kraje, które widzą tamto, ich zdaniem oczywiście, zagrożenie nieużywania K Y C. Pojawiła się nowa okładka Ekonomista i niektórzy już zaczynają spekulować, co to może oznaczać. Pamiętamy tą okładkę z krypto, gdzieś tam zaczynały pomału do dziury wchodzić sprzed chyba ponad roku, tak? E, więc tam mieliśmy Down the Rabbit Hole. Tu mamy Searching for Returns, czyli widzimy, że ktoś tutaj szuka zwrotu z inwestycji. Niektórzy już spekulują, czy to jest zegarek Apple'a, czy na przykład Apple nie idzie down the drain, e, czy szukają teraz złota, albo powrót do parytetu złota. Tutaj oczywiście ktoś zauważa Apple. E, może wy coś zauważycie w tym nowym Ekonomiście. Euro i Apple. Czy oni idą w dół? Laser Eyes. Może one nie będą za bardzo laserowe oczy z tą złotą erą, gdzie wszyscy patrzą na to. Więc dajcie znać, co wy jeszcze tutaj widzicie. Ja dodam linka, będziecie mogli sobie kuknąć, co nam chce ekonomista. Może nic, po prostu mają dobrego grafika, a my tutaj szukamy nie wiadomo czego. Czyli szukanie zwrotów, nowe zasady inwestycji. Tutaj widzę, nawet jest A I powyżej w temacie. Ostatnio widziałem, że dużo się mówi na temat A I. Wróciło jakby do łask A I, ta technologia. Po, po, poczekajcie, bo wyjdzie bardzo dużo projektów, które będą obiecywać znowuż bardzo dużo. Em, wyjdzie token, chwilę później go nie będzie. Tak przynajmniej będzie w dziewięćdziesięciu procentach przypadków, ale widzę, że A I czy Web trzy zero wraca do łask.
Pytanie, co mamy szukać w tym momencie, żeby szukać zwrotów z inwestycji? A może złoto? Może to, co ma właśnie największą wartość w tym momencie, czyli poza spekulacją jeszcze użyteczność. Dalej mamy też CoinMamba, który ostatnio krytykował C Z i Binance i w tym momencie odmówili mu usługi. Więc uważajcie, kogo krytykujecie na social mediach, bo możecie mieć podobnie. Więc sprawdźmy, co pisze CoinMamba. Tak, C Z Binance właśnie zamknął moje konto na Binance z powodu moich tweetów. Nie jestem pewien, co powiedzieć. To jest niedopuszczalne. Jestem pewien, że większość z was zgodzi się ze mną w tej kwestii. Na to przychodzi oczywiście jeszcze Fatman, który ostatnio broni nawet C Z-a. Nie, nie do końca Lunę, ale C Z-a, widzę tutaj Tether i wszystkie rzeczy zaczyna bronić. C Z odmawia ci usługi po tym, jak zagroziłeś zniszczeniem jego firmy w mediach społecznościowych. Jeśli nie zwróci ci pieniędzy za oszustwo, za które nie był odpowiedzialny, nie mówię, że koniecznie zgadzam się z jego decyzją, ale nie jest to tak skandaliczne, jak to brzmi. Wydaje się całkiem rozsądne, dodaje. I potem Binance Customer Support podłącza się pod tą rozmowę i mówi: twoje konto zostało przełączone w tryb tylko do wypłaty. Decyzja została podjęta w odpowiedzi na groźby skierowane do naszego prezesa, niezwiązane z naszym dialogiem na Twitterze. Zebraliśmy zespół ponad dwudziestu agentów prowadzących sprawę, aby spróbować ci pomóc. Przykro nam, że do tego nie doszło, ale życzymy ci wszystkiego najlepszego. Na to odpowiada jeszcze CoinMamba, gdzie człowieku, przestań tu kłamać, dwadzieścia agentów zebrało się, żeby mi powiedzieć, żebym skontaktował się z organami ścigania. Nie potrzeba do tego dwudziestu osób. Teraz pytanie, czy on ma zablokowane nawet wypłaty i będzie musiał się skontaktować z kimś, czy te wypłaty są jeszcze odblokowane. Także uważajcie, tak jak K O kryptowaluty, czy obojętnie kto miałby dzisiaj na Twitterze z dużym zasięgiem nagle napisać coś złego na Binance, może mieć zablokowane, zablokowane konto. Do tego doszliśmy właśnie w świecie krypto, z tego wolnościowego w cudzysłowie świata. Przejdźmy do pierwszej wiadomości, nie będzie ich dużo, może dwie, trzy i wystarczy na weekend, zresztą wrócimy, więc Coinbase popycha użycie zaufanego U S D C zamiast U S D T Tethera. A więc Coinbase zachęca użytkowników do przeskoku z U S D T, emitenta stablecoinów Tethera, do U S D C Circle w celu zwiększenia adopcji wśród użytkowników przy spadającym udziale rynku. Oznaczając go jako zaufany i renomowany składnik aktywów w poście na blogu w czwartek, giełda poinformowała, że zrzeka się opłat dla globalnych klientów detalicznych za konwersję U S D C na U S D C. Stablecoiny wspierane przez fiat, których wartość jest powiązana z dolarem amerykańskim, pozwalają użytkownikom wchodzić i wychodzić z rynku. To oczywiście wiemy. No i teraz mm, dodają dalej, naszym celem jest zapewnienie bardziej płynnego lądowiska dla klientów detalicznych, którzy zwracają się do U S D C w celu uzyskania zaufania i stabilności. Czyli widzimy, że pomału wchodzimy w tą walkę pomiędzy stablecoiny, U S D C po jednej stronie, Tether po drugiej i tutaj obyło się z różnymi komentarzami, tak? Niektórzy uważają, że To robi w tym momencie Circle, bo im brakuje płynności, chcą z powrotem przenieść tą płynność z Tethera na U S D C. Z drugiej strony ktoś zauważa, że może Coinbase czy Circle zauważa jakieś problemy, które nadchodzą w Tetherze i chcą gdzieś dać szansę ludziom, którzy gdzieś mieliby mieć problemy, jeżeli miałby się Tether, powiedzmy, wysypać, tak? Więc tu widzimy tą informację tylko pod tym kontekstem, że Coinbase popycha bardziej w czeluście kryptoświata w tym momencie U S D C i nawet dodaje opcję darmowej wymiany na U S D C z Tethera. Wątpliwości co do zasadności U S D T nie ustały od momentu jego powstania. W dwa tysiące czternastym roku, w tym obawy dotyczące jakości i ilości jego rezerw, Tether niedawno wyeliminował papiery komercyjne, zastępując je krótkoterminowymi rządowymi papierami dłużnymi, znanymi jako amerykańskie bony skarbowe. Posunięcie to było postrzegane jako próba uciszenia krytyków. Rzecznik Tether określił ofertę Coinbase jako smutną i desperacką próbę ze strony firmy, która wyraźnie cierpi, ale zauważyli w e-mailu do Blockworks, że niższe opłaty są zawsze lepsze dla klienta. U S D C dostarcza kwartalne opinie atestacyjne, nie audyty, pamiętajcie, przeprowadzone przez B D O Italia na podstawie ugody prawnej z nowojorskim Biurem Prokuratora Generalnego z zeszłego roku. Za to U S D C dostarcza miesięcznych zaświadczeń dostarczonych przez główną firmę doradztwa podatkowego Grant Thornton L L P. Klienci domagają się przejrzystości, którą ją otrzymują w przypadku U S D C, powiedział Coinbase. Także tutaj widzicie, że walka się zaostrza. Tu nie należy również zapominać o BlackRock, któremu bliżej do oczywiście Circle i Coinbase niż do Tethera. Pytanie, czy to jest czas, kiedy BlackRock będzie przejmował, chyba że jeszcze niżej spadniemy, będzie potem przejmował rynek krypto. Arthur Hayes, który ostatnio mówił, że prawdopodobnie zejdziemy gdzieś do około dziesięciu tysięcy, uważa również, że najgorsze może się skończyć dla Bitcoina po załamaniu przez F T X i to właśnie mogło się już zakończyć. Dlaczego tak uważa? Hayes twierdzi, że przymusowa sprzedaż bitcoinów przez scentralizowane firmy pożyczkowe i górników bitcoinów prawdopodobnie dobiegła końca. Ci, którzy musieliby zlikwidować swoje gospodarstwa, już by to zrobili, ponieważ większość scentralizowanych pożyczkodawców kryptowalut już jest pod wodą. No może nie do końca wszyscy, jeszcze czekamy na parę perełek, ale albo nie czekamy, może sobie poradzą. Nie wydobywają już pożyczek ani zabezpieczeń do likwidacji. Bycza prognoza byłego dyrektora generalnego BitMEX opiera się na założeniu, że Rezerwa Federalna U S A będzie musiała przejść na gołębie podejście do polityki monetarnej, aby ustabilizować rynek skarbowy w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Powinno to dać impuls do ryzykownych aktywów. Hayes zauważył, że otwarte zainteresowanie połączone otwarte pozycje na giełdach instrumentów pochodnych spadło do najniższego poziomu. Nie wyklucza, że może jeszcze ten rynek bardziej spaść, jeśli nastąpi Kolejna boczna bessa jest jednak mało prawdopodobna, aby tak ospały rynek generował duże ilości likwidacji, co oznacza, że nie będzie się tutaj zmieniało za wiele w szybkim tempie. Także zobaczymy, czy Arthur Hayes, który uważa, że może jeszcze ten rynek trochę spaść, teraz jeżeli federalna ogłosi, że jest bardziej mile nastawiona do tego, co robiła wcześniej, no to może mamy już po dołku w tym świecie krypto. Unia Europejska i branża kryptograficzna może stracić kluczowego decydenta w Parlamencie Europejskim, ponieważ Ewa Kaili została zatrzymana w ramach śledztwa korupcyjnego z udziałem Kataru. Ewa Kaili, wiceprzewodnicząca Parlamentu Europejskiego i entuzjastka krypto, została aresztowana przez belgijską policję w związku z podejrzeniem programu korupcyjnego z udziałem Kataru. Grecki decydent został zawieszony do odwołania w grupie parlamentarnej socjalistów i demokratów oraz greckiej Partii Narodowej PASOK i była to jedna z czterech aresztowanych podejrzanych. Oczekiwano, że Kaili prowadzi raport Parlamentu Europejskiego na temat N F T i przyczyni się do projektu D L T Pilot Regime, który rozpocznie się w marcu. Od dwa tysiące osiemnastego roku odgrywa ważną rolę w kształtowaniu polityki dotyczącej aktywów kryptograficznych i blockchain. No i teraz widzimy, że ta pani jest aresztowana. Co to oznacza, nie wiemy. To jest tak na szybko z ostatniej chwili. Uważajcie na te wszystkie tokeny kibica, bo CryptoSlate właśnie to zauważył po tym, jak Brazylia została wyeliminowana. Brazylijski token kibica spadał pięćdziesiąt procent w kilka godzin po przegranej Chorwacji, bardziej przegranej ich z Chorwacją w Mistrzostwach Świata. Gdzieś to tutaj mamy, jak to wygląda. O, zobaczcie. Był po chyba dwadzieścia centów, zszedł od razu po przegranej chwilę niżej. Tak? Także był to bardzo fajny, piękny brazylijski token, tylko niestety się popsuł po przegranej. Dyrektor generalny strony krypto o wiadomościach o nazwie The Block rezygnuje po tym, jak nie ujawnił finansowania od Sama Bankmana Frieda. Block, albo bardziej The Block, był bardzo często finansowany hojnymi pożyczkami. Według bombowego raportu Axios, Michael McCaffrey, dyrektor generalny serwisu informacyjnego o kryptowalutach The Block, ustąpił po tym, jak okazało się, że jego firma potajemnie otrzymywała fundusze od Sama Bankmana Frieda. McCaffrey, który przejął stery w kwietniu dwa tysiące dwudziestego, opuścił również zarząd przebojowego Kryptomedia. Był jednym członkiem, a Block wykupił swoich akcjonariuszy niepracowniczych w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, twierdząc, że uniezależnił się od zewnętrznych interesów. Od samego początku witryna opierała się na inwestycjach typu V C, aby utrzymywać się na powierzchni. Jednak według Axiosa wykup został potajemnie sfinansowany z pożyczki w wysokości dwunastu milionów dolarów, którą otrzymał on Bankmana Frieda za pośrednictwem jednej ze spółek z ograniczoną odpowiedzialnością, a The Block otrzymywał również pożyczkę w wysokości piętnastu milionów dolarów od założyciela F T X na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
McCaffrey kupił również mieszkanie na Bahamach za część pożyczki w wysokości szesnastu milionów dolarów, którą uzyskał również wiosną od Bankmana Frieda. Pracownicy firmy rzekomo nie wiedzieli, czy te transakcje miały miejsce, a dyrektor do spraw przychodów Bobby Moran objął stanowisko nowego dyrektora generalnego mediów. Zamierza przeprowadzić restrukturyzację firmy, aby wykupić udziały jego byłego szefa. Mimo że media wydają się być w niebezpieczeństwie finansowym, Moran mówi, że będzie nadal działać. No i teraz widzicie, jak to działało w świecie krypto, tak? Oczywiście nie wszyscy, nie możemy tutaj pomawiać, ale w większości lub w wielu przypadkach mieliśmy właśnie takie sytuacje. I do czego one mogły doprowadzić? Do zakrzywiania rzeczywistości. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedy po raz któryś Solana się wysypywała, to teraz wiemy, dlaczego The Block miał zupełnie inne traktowanie. Tak jak to tu mówi CoinMamba, zawsze zastanawiałem się, dlaczego Block tworzył tak wiele historii o projektach Solany. Codziennie pojawiała się historia o tym, jak jakiś projekt Solany zebrał kilka milionów. Teraz widzicie, jak można krzywić rzeczywistość za pomocą V C, o których mówiliśmy w bardzo fajnej audycji, dwugodzinnej, dlaczego V C są bardziej po tej slave stronie, czyli tej, która idzie, można powiedzieć, w kroki razem z Klausem Schwabem i innymi. I jak można zakrzywić rzeczywistość Solany, projektu, który się wysypał po raz enty, za pomocą właśnie takich dodatków, które były dodawane pod stołem. Na przykład w tym przypadku od S B F-a. Także krypto, odgrzewany kotlet. Wolności w cudzysłowie. O tym zawsze będę przypominał, bo ta wolność pokazuje po latach, ile była warta, albo kto był wilkiem w owcej skórze. Na przykład mamy deweloperów B T C ostatnio, którzy wspomagali już od dwa tysiące piętnastego roku C B D C, a niektórzy nadal nagrywają, że C B D C to po prostu jest zło. Nie przypominając o deweloperach C B D C, którzy tworzyli również B T C od dwa tysiące piętnastego. Nie we wszystkich przypadkach, oczywiście, że nie. Ale czy to jest słowo etyka? Może nie. Może już ta etyka poszła w dawno w las i słowo spekulacja albo ja chcę zarobić, wyjść stąd, mnie tutaj nic więcej nie interesuje, czyli laserowe oczy przesłoniły ostatnie jakieś wartości tego, o czym mówiliśmy w dwa tysiące osiemnastym roku. Także dziękuję Wam wszystkim, również influencerom. Dzięki Wam przynajmniej wiem, jak wiele się zmieniło w świecie krypto i co jest niewygodne dzisiaj, a co będzie wygodnie lub niewygodnie opisane po całej zabawie w świecie krypto. Zakończę to tym cytatem Dylana Lecrera.
Po prostu wytrzyj to wszystko. Człowieku, grift musi się skończyć, czyli oszustwa. Ten przemysł, nie jestem pewien, co ten przemysł produkuje poza niektórymi usługami finansowymi, kasynami typu Bucket Shop i tokenami typu Vaporware, to totalny żart. Smutna rzeczywistość jest taka, że nadejście cytatu wolności pieniądza umożliwiły złoty wiek również oszustwa. Ale będziemy tylko w świecie krypto rozmawiać o jednej stronie, a na tym kanale o dwóch stronach płotu. Życzę Wam wspaniałego weekendu. Pojawimy się już w przyszłym tygodniu. Zobaczymy, jak będzie się tutaj przedstawiało wszystko. No i będziemy oglądać Mistrzostwa Świata. Na pewno w weekend. Pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.